Cześć, tu Agata. Zapraszam na recenzję wózka wielofunkcyjnego Kinderkraft Evolution 2w1. Ten wózek to nie tylko spacerówka, ale jest możliwość wpięcia miękkiego kokonu, który zapewnia dzieciom do 6. miesiąca życia bezpieczeństwo i wygodę podczas każdego spaceru. Dwa kierunki jazdy spacerówki. Siedzisko można zamontować tyłem do kierunku jazdy, kiedy chcesz mieć lepszy widok na maluszka, lub przodem, aby dziecko mogło bez trudu podziwiać świat. Należy zaznaczyć, że ten wózek bardzo łatwo, to siedzisko bardzo łatwo się przeklikuje. Zaledwie robi się to jednym ruchem, bez żadnego wysiłku i używania siły. Amortyzowane, nieprzebijalne koła. Bezobsługowe gumowe koła z nieprzebijalną oponą wypełnioną pianką EVA są wytrzymałe w każdych warunkach jazdy. Dodatkowo każde koło posiada oczywiście odblask. Wodoodporna budka z filtrem UPV 50+. Duża budka świetnie sprawdzi się bez względu na pogodę. Wodoodporny materiał z wysokim filtrem chroni maluszka zarówno przed ostrym słońcem, jak i wiatrem czy deszczem. Siateczka w budce zapewnia dobrą wentylację i daje dziecku przyjemny przewiew w letnie upalne dni. Przednie koła są skrętne, dzięki czemu manewrowanie wózkiem nie sprawia problemów. Dodatkowo istnieje możliwość zablokowania ich do jazdy na wprost na nierównym terenie. Ten wózek bardzo łatwo się składa, zaledwie jednym ruchem, jedną ręką. Mechanizm Click and Fold umiejscowiony pod siedziskiem umożliwia proste złożenie wózka jedną ręką. Ustawienie teleskopowej rączki na czterech różnych wysokościach daje możliwość dostosowania wózka do własnych potrzeb i zapewnia wygodę użytkowania. W spacerówce mamy możliwość dostosowania trzech pozycji oparcia: siedzącej, półleżącej i leżącej. Umożliwiają łatwe dostosowanie wózka do potrzeb i rozwoju dziecka. Regulacji dokonujemy jedną ręką. Cztery pozycje regulacji podnóżka zapewnią maluszkowi możliwie jak największy komfort i można oczywiście też to wszystko dopasować do rozwoju i do wieku dziecka.
Duży kosz na zakupy ma możliwość obciążenia nawet do 4 kg, więc idealnie sprawdzi się podczas wyprawy do sklepów. Osłonki na pasy są zdejmowane na rzepy, więc można je wrzucić do pralki i uprać. Pasy bezpieczeństwa z 5 punktami zapięcia zapewnią dziecku bezpieczeństwo, a dzięki pasom naramiennym i osłonce krokowej także komfort. Hamulec Stop and Ride, centralne umiejscowienie hamulca zapewnia łatwy dostęp i wygodną obsługę nawet w letnim obuwiu. Okienko do kontaktu rodzic-dziecko. Jeżeli chcesz mieć dziecko zawsze na oku, możesz użyć siateczki w budce zapewniającej kontakt wzrokowy z maluszkiem. Pałąk zabezpieczający daje dziecku gwarancję bezpieczeństwa, dodatkowo można go łatwo wypiąć z obu stron. Do wózka dołączone są praktyczne akcesoria i one są w zestawie, nie trzeba ich dokupować. Dołączony jest śpiworek na nóżki, folia przeciwdeszczowa oraz moskitiera. Rama spacerówki została wykonana z aluminium, dzięki czemu jest łatwa w przenoszeniu. Blokada zabezpiecza wózek przed niespodziewanym rozłożeniem się w trakcie transportu. Wózek waży około 10 kg, więc jest dość ciężki. To teraz przejdę do plusów tego wózka, jakie zauważyłam podczas testowania. Wygodnie prowadzi się sam wózek, dobrze sobie radzi z prowadzeniem pod górkę i na bardzo grząskim terenie. Dzięki tylnym terenowym kołom różne nierówności na drodze są nieodczuwalne. Duży kosz na zakupy, który jest dobrze wycięty, a to jest ważne, bo podczas wkładania zakupów nie muszę obchodzić wózek dookoła i wkładać rzeczy na przykład bokiem. Mamy mnóstwo dołączonych akcesoriów, które są w cenie. Czasami należy dokupić jeszcze dodatkowo na przykład folię przeciwdeszczową czy moskietierę. Tutaj mamy to wszystko już w zestawie. Wygodny i niezacinający się hamulec. Materiał jest bardzo miękki w dotyku. Samo siedzisko jest również wykonane z miękkich poduszek, które absorbują nierówności na drodze. Bardzo wygodne składanie wózka. Siedzisko składa się do środka, więc nie brudzimy tapicerki. Teleskopowa rączka jest bardzo wygodna. Jednym delikatnym ruchem możemy dopasować wysokość.
Bardzo ładne i masywne koła z odblaskami są ogromną zaletą. No dobrze, to teraz przechodzimy do wad, jakie zauważyłam podczas testowania. Brakuje mi drugiego okienka do podglądania dziecka. Jeżeli rozłożymy sobie całą budkę maksymalnie, to jednak brakuje tego drugiego okienka. Podczas prowadzenia wózka jedną ręką przycisk do regulacji wysokości rączki może niektórym przeszkadzać, bo zazwyczaj wtedy łapiemy rączkę mniej więcej na środku. Wózek jednak dość ciężko podbija się przy krawężnikach i mam tu na myśli, że trzeba użyć trochę siły. Rama niestety dość szybko rysuje się w samochodzie. Osoby o wysokim wzroście mogą mieć problem w uderzaniu butami o hamulec. Podsumowując, ogólnie każdy wózek ma swoje wady i zalety, to zależy od Was, czego szukacie. Zdecydowanie ten wózek jest genialnie wykonany pod względem funkcjonalności. To, jak można sobie wszystko wyregulować, wypiąć, odpiąć, to naprawdę jest bardzo łatwe. Ja sobie z tym naprawdę bardzo łatwo radziłam, nie musiałam używać żadnej siły, wszystko robiłam jedną ręką i naprawdę bez najmniejszego oporu. Wszystko tutaj działa naprawdę idealnie i byłam właśnie zaskoczona tym wózkiem pod kątem funkcjonalności. Fajnie sobie radzi ten wózek w wąskich alejkach w sklepie. Bardzo łatwo mi się nim manewrowało i wjeżdżałam w naprawdę wąskie alejki. Sądzę, że ten wózek jest naprawdę warty uwagi. Jeżeli ta recenzja Ci się spodobała, to zostaw łapkę w górę. Bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!